Poniedziałek 15 kwietnia, jest około godziny 14. Pierwszy dzień z tego ochłodzenia. Jak widać, w cieniu jest niecałe, no jest 14 stopni. Zaczęły troszkę latać. Jak zaczęły latać, to zdecydowałem, że do tych dwóch uli, co mi ten pół korpusa załadowały miodem zamiast jajkami, że zajrzę, bo ja tam wrzuciłem na ostro węzę po całości w piątek, czyli to jest 4 dni i zobaczymy na szybko, bez grzebania gdzie indziej, czy ta węza jest odbudowana i zajajczona, bo przez to mi, że zawaliłem im miodem, bo nie chciało im się walczyć i przechodzić na górne korpusy, to po prostu zaczęła rodzina hamować i musiałem szybciutko przewietrzyć. Dzisiaj zobaczę, czy ewentualnie jeszcze mimo wszystko kraty nie wyciągnąć, żeby zdjąć im tego blokera, bo w innych słabszych rodzinach pozdejmowałem szybko kraty, bo jednak one jeszcze nie za bardzo chciały chodzić. Zajrzę do tych największych rodzin, bo do pozostałych to raczej nie mam co zaglądać. I zobaczymy, na jakim etapie jest ten półkorpus odbudowany, czy już jest odbudowany i w całości zajajczony. Sam jestem ciekaw, bo były 3 dni w sumie dobrej pogody. Najlepsza pogoda to sobota, niedziela, latały jak wariatki, także bardzo dobrze. No i powoli, tak jak mówiłem, jak przyjdzie pora, szykuję sobie już dennice. Zostało już mi tylko ich odkażenie, umyte są. Natomiast ja mam dennice te łysoniowskie i one tu się wybrzuszają, powodują to, że pszczoły, obce pszczoły mają swobodne przejście dodatkowo przez dennicę i jeżeli teraz jeszcze jest w tej dennicy ok, jeszcze ją puszczam, natomiast jak jest to już naprawdę bez sensu, to ja po prostu rozbieram, później pokażę, to znajdę tak, rozkręcam to i robię inny system. Tak samo bardzo delikatne są też patułki, Łyseniowi się to nie udało, bo mocniejsze szarpnięcie przy oczyszczaniu po prostu powoduje, że to wszystko pęka. Także takie delikatne dziadostwo wyszło i ja przerabiam, a to za chwilę pokażę, na jaki sposób, bo nie będę teraz tutaj przewalał. Także dennice mam gotowe, tak jak mówiłem na jakimś tam wcześniejszym filmie, że ja im tylko wymiatam, bo czas higienizacji dennic jeszcze nadejdzie. Natomiast ja też mam taki, nie mam za dużo uli, dlatego mogę sobie tak pozwolić, że ja dennicę wymieniam 2 razy do roku. Jak przyjdzie pora po takich już właśnie zimnych terminach, także myślę, że to za tydzień będę wymieniał te dennice, bo teraz na ten tydzień przychodzą duże ochłody. No i później po leczeniu, jak już rozpędzam rodziny na zimę, to wtedy przy izolacji matki też w tym momencie wymieniam dennice, żeby już miały 2 razy, to jednak te dennice się brudzą i nie ma co tam dyskutować. Mam tą możliwość, kerszer, pach, pach i zrobione. Nie ma co nad tym płakać. Dobra, to w tej chwili pójdę jeszcze i pokażę Wam, jak ja przerabiam te dennice przez te wadliwe plastikowe. One nic się nie dzieje, one samoistnie zaczynają się wybrzuszać i w pewnym momencie po prostu już tu multum pszczół i to prowokuje też łatwość dostępu i kradzieży. Dobra, to przyniosłem, żeby Wam pokazać, także ja wtedy odkręcam całkowicie tą siatkę, pseudosiatkę łysoniowską. Nie dość, że mam łatwiejszy dostęp do krawędzi i wtedy faktycznie czyszczenie dennicy samej jest szybsze, łatwiejsze przy kerszerem, to po prostu z każdej strony mam bezpośrednie dojście. Nie zostają tak jak tutaj szczeliny, gdzie zostaje dużo brudu, bo to jest nie sposób domyć. O, widać. I po prostu kupiłem kratę metalową i jej nie przykręcam. To powoduje szybki demontaż. Ona jest sama z siebie ciężka. Pięknie zasłania i nie pozwala nam na żadne szczeliny. Jednocześnie też jest szybsza w czyszczeniu. Nie muszę się tak pierniczyć jak z tą. Po prostu szczotką pach, pach, pach wzruszam, kerszerem zmywam i jest wszystko czyste. Także przerabiam jak któraś już, no bo nic na siłę, tylko po prostu ta widać, że no za jakiś czas już tu po prostu tak spuchnie, że trzeba będzie to wywalić dziadostwo i po prostu już przejść na ten tryb metalowy. Sprawdza mi się to, jestem bardzo zadowolony, mimo że to nie jest tanie wyjście, ale naprawdę efektywne. Akurat takie ochłodzenie to też jest czas na, o proszę, posprzątanie w końcu po zimie.
Wszystkie ramki zostały wyniesione, zakarmione, podkładane do uli. Te, które przeznaczyłem do likwidacji, które w trakcie mi wyszły do likwidacji, właśnie podłączyłem i będę tutaj wytapiał wosk. Tutaj ramki do dezynfekcji też tu w parowniku za chwilę po wosku i beleczki też do dezynfekcji. No i tu też jest sporo wosku, także to cały sprzęt w tej chwili plus, żeby było posprzątane. Działamy. Przy pszczołach nie ma co robić, to przynajmniej porobimy porządki. Tak jak tutaj na wstępie mówiłem, jeszcze one tam walczą z tą odbudową, także nie ma co, zamknąłem, nie grzebałem. One muszą wejść w swoją siłę i wtedy szybciutko to zabudują. A w tej chwili widać, że już ten chłód tej nocy dał im się do wiwatu, bo w większości siedzą w ulu, w ogóle nie wychodzą. Tak więc nic nie będziemy kombinować, przyspieszać. Czekamy do lepszych temperatur. Ule mam, tak jak mówiłem, przewietrzone. To ochłodzenie nie powinno im spowodować chęci rojenia. Raczej u mnie w tej chwili w tych ulach jest, mają co robić, także dałem im do myślenia i do roboty. No i czekamy na lepszą pogodę, żeby się ustabilizowała. Tutaj tak samo mam przygotowane ule. Te ule są już po myciu, po czyszczeniu. One są do dezynfekcji. Także one są przygotowane i za chwilę będą tutaj ustawiane, żeby sobie je móc wykorzystać. A tutaj mam jeszcze ule i powałki do czyszczenia. Także wykorzystuję sobie brak pracy przy pszczołach na pracę przy sprzęcie. I tak jak już widać, tydzień temu wertykulowałem, włączyłem podlewanie, bo u mnie już działa to podlewanie. Także w tej chwili, zobaczcie, już się zazieleniło. Było szaro, buro i koszmarnie, a w tej chwili już tu zaczyna działać. I tak jak też na jakimś filmie mówiłem, ja mam tu podlewanie i zobaczcie, pszczółki sobie latają. One sobie zbierają wilgoć i wodę tutaj z mojego terenu, bo ja mam już włączone podlewanie. Proszę, podlewanie włączone.
Na razie podlewa trawę, a później będzie linia kroplująca. Tu muszę tylko poprawić, bo on się skrzywił i w górę nie psika. Trzy razy dziennie robię podlewanie, żeby one miały O proszę, jak tu sobie świetnie biorą wodę. Także jestem pewien, moja woda jest głębinowa, także tutaj nie ma żadnej w tym momencie możliwości raczej, żeby się zatruły. No i trawa mocno, mocno już odbija. Została sfatygowana, ale po prostu już było takie siano i mech, że to była jakaś masakra istna. Także za chwilę powinny być pierwsze kwiatki i powinny mieć pszczółki radochę z tej trawy w końcu. Dobra, tym akcentem roboczo czyszczącym kończę i zobaczymy się, jak będzie ku temu okazja. Przystanek Pasieka. Pozdrawiam i przypominam, że mam jeszcze kilka rodzin z ulami lub bez. Dowolnie możemy się dogadywać. Nie ma to dla mnie najmniejszego problemu, jak się dogadamy. Tu już kolejny klient sobie zabezpieczył rodzinę, przywiózł ule burnata, przełożyliśmy i znika mi już trochę tych rodzinek. A oczywiście subskrybujcie kanał, polubcie. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało piszcie, nie ma problemu. Ja się pytań i odpowiedzi nie boję. Pozdrawiam, miłego czasu i żeby Wam pszczółki nie roiły się po tym ochłodzeniu. Na razie, cześć, czołem.